Mnie słychać. Ja się nazywam Bartosz Marczuk, jestem zastępcą redaktora naczelnego Rzeczpospolitej i będę miał przyjemność poprowadzić ten panel o rodzinie. Oczywiście najważniejszy panel z całego projektu. Chciałbym, żebyśmy sobie narzucili jakiś reżim od razu od samego początku. I tak, na początek chciałbym poprosić naszych panelistów o trzy słowa o sobie. Później każdy z nich będzie miał dziesięć minut na własną prezentację. Następnie spróbowalibyśmy chwileczkę porozmawiać na ten temat, o czym paneliści mówili, a na koniec chciałbym, żebyście Państwo wy w sali zadali nam jakieś pytania. Także serdecznie proszę o dwa słowa o sobie, żebyście Państwo wiedzieli, z kim macie do czynienia, a później zaczynamy prezentację.
Piotr Koryś, pracownik naukowy Uniwersytetu Warszawskiego, Wydziału Nauk Ekonomicznych, Katedry Historii Gospodarczej. Wbrew temu, co tutaj będę mówił, nie jestem zawodowo demografem.
Dzień dobry Państwu. Paweł Dobrowolski, absolwent Harvardu, członek Ochotniczej Straży Pożarnej i prezes Forum Obywatelskiego Rozwoju.
Dzień dobry, doktor Łukasz Hart, Wydział Nauk Ekonomicznych, Uniwersytet Warszawski również. Jestem adiunktem w Instytucie Nauk Ekonomicznych Polskiej Akademii Nauk. W ostatnim czasie brałem udział w promowaniu kilku projektów na rzecz rodziny. Między innymi już wiele lat temu opracowywałem założenia do tego mechanizmu, który udało się wprowadzić, ulgi w picie dla, dla rodzin. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Dariusz Duma. Proszę Państwa, ja jestem jakby z przeszłości i zamiłowania filozofem, natomiast zawodowo zajmuję się po pierwsze zarządzaniem, po drugie jestem konsultantem od zarządzania i od skuteczności organizacji, a po trzecie jestem też przedsiębiorcą, który no, kupuje i sprzedaje firmy. I będę dziś na temat patrzył jakby od strony praktycznej, to znaczy no właśnie jakie kompetencje świat takiej życiowej skuteczności potrzebuje, żeby się w rodzinie rodziły, czyli nie tylko ilościowo, ale też mam nadzieję, że jakościowo i w tym sensie jakoś tam nie pasuje do tego grona naukowców, natomiast na pewno będę starał się szukać no, praktyczności swego rodzaju. Miło mi, że tu jestem.
Posługujmy się w takim razie zielonym, czyli zapraszam Państwa na poszczególnych prelegentów prezentację.
Proszę Państwa, to co ja chciałem powiedzieć, to jest swego rodzaju kontekst tych wszystkich następnych wystąpień, które będą, a mianowicie o tym, w jaki sposób zmieniło się przez ostatnie, przez ostatnie sto lat polskie społeczeństwo, a na drobnym tak naprawdę przykładzie, mianowicie na przykładzie tego, jak zmieniła się dzietność i liczba dzieci rodzących się w Polsce. A dwa cytaty, które to, to są wypowiedzi Joshua Goldsteina, wtedy dyrektora w Instytucie Maxa Plancka do spraw badań demograficznych. Dla pisma Nature z takimi prognozami na to, jak będzie wyglądał świat w roku dwa tysiące dwudziestym. To sprzed dwóch lat są cytaty. Pierwszy z nich można by przetłumaczyć mniej więcej tak, że niska dzietność być może się, może być, prawdopodobnie może być powiększona, jeżeli stworzymy warunki do tego, żeby ludzie byli w stanie godzić pracę i, i rodzinę ze sobą. A wtedy być może ludzie będą chcieli mieć, będą się decydować na te dzieci, które chcieliby mieć. A drugi cytat jest taki, że jeżeli, że tylko te społeczeństwa, które znajdą jakąś dobrą odpowiedź na problem starzenia się, będą mogły w pełni czerpać korzyści z tego, że ludzie żyją dłużej. Więc pierwszych parę założeń, powiedzmy założeń wyjściowych, to jest takie, że Polska jest w tej chwili, znaczy polskie społeczeństwo jest w tej chwili społeczeństwem nowoczesnym, nawet jeśli w wielu sferach ta nowoczesność jest powierzchowna, tak? Czyli przez ostatnie sto lat polskie społeczeństwo przeszło bardzo głęboki proces modernizacji i wygląda radykalnie inaczej niż wyglądało to sto lat temu. A i do pewnego stopnia złudzeniami jest to, że mm, istnieją jakieś podobieństwa, tak? Znaczy, to, moim zdaniem to jest rzecz, którą powinniśmy brać w punkcie wyjściowym pod uwagę, czyli to, że w chwili obecnej polskie społeczeństwo jest nowoczesnym społeczeństwem postprzemysłowym, przynajmniej w odniesieniu do wielu zachowań o charakterze społecznym, ekonomicznym i demograficznym. Możemy to lubić albo nie lubić, możemy mówić, że to jest dobrze albo źle, ale to wartościowanie mnie w tej chwili nie interesuje. Po prostu tak się stało. Ten proces zaczął się dosyć dawno i my jesteśmy w takim punkcie, że po prostu jesteśmy w jakimś stanie społecznym, tak? I projektując polityki publiczne, myśląc o tym, jak coś zmieniać, czy jak coś korygować, jak korygować na przykład zachowania ludzi, a to, o czym w odniesieniu do wsi mówił Janek Falkowski, musimy brać pod uwagę to, jak jest w chwili obecnej. A w chwili obecnej jest tak, że, że w międzyczasie przez ostatnie sto lat zaszła w Polsce bardzo głęboka zmiana społeczna i ja Państwu jakby konsekwencje tej zmiany zilustruję a, na procesie dzietności.
Prawdopodobnie dzisiaj jesteśmy w chwili, kiedy znaczy, taka populacja, jak w tej chwili jest w Polsce, już w najbliższym czasie nie będzie. Tak? Znaczy, polska populacja w przewidywalnym czasie, w takim, o którym możemy coś sądzić, prawdopodobnie będzie się i to dość dynamicznie zmniejszać. Ten wykres to pokazuje. Czyli inaczej mówiąc, właściwie nigdy wcześniej i prawdopodobnie też długo później nie będzie tylu ludzi mieszkało w Polsce, co mieszka teraz. Teraz jesteśmy w chwili takiego plateau, ale to plateau niedługo się skończy i tych ludzi będzie mniej. A, ale pomimo, że jesteśmy w stanie takiego plateau, no to następują bardzo głębokie zmiany demograficzne. Państwo tutaj widzicie. A od, to jest wykres, który obrazuje ludność Polski w wieku przed i poprodukcyjnym jako procent ludności Polski od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do mniej więcej, do, z prognozami do roku dwa tysiące sześćdziesiątego. Tak? My jesteśmy gdzieś mniej więcej w tym punkcie, gdzie się przecinają te dwie linie, a trochę przed tym punktem. Jak widać, liczba ludzi w wieku poprodukcyjnym, liczba ludzi, ludzi starych będzie bardzo gwałtownie rosła. O konsekwencjach tego, jak sądzę, Paweł będzie dużo mówił. A, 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 liczba, a liczba ludzi młodych będzie spadała. W dodatku, jak Państwo widzicie ten punkt przecięcia, jak sobie Państwo popatrzycie na procenty, to obciążenie demograficzne w tej chwili w Polsce, że obciążenie ludźmi w wieku przedprodukcyjnym i poprodukcyjnym wynosi około trzydzieści procent. trzydzieści procent populacji a jest w wieku albo przedprodukcyjnym, albo w wieku poprodukcyjnym. A, czyli nie liczy się do, do siły roboczej. I to jest nadzwyczaj korzystna sytuacja. To jest taki moment, który w Polsce już szybko się nie zdarzy. Tak? Znaczy wcześniej, w czasie, w, w okresie P R L u obciążenie demograficzne z powodu dużej ilości dzieci było większe. Później, w perspektywie następnych dziesięciu do piętnastu lat, obciążenie demograficzne też będzie radykalnie wzrastać. Teraz mamy taki moment okna rozwojowego, które jest radykalnie niewykorzystywane. Tak? Znaczy, jeżeli cokolwiek może się stać w Polsce, jeżeli jest moment na dokonanie reform społecznych, jeżeli potencjalnie budżet państwa jest słabo obciążony kosztami demograficznymi, to jest to teraz. Ale tego w ogóle nie widać, jak Państwo świetnie wiecie. Co determinuje um, przyszłość demograficzną Polski? Um, to są trzy trendy, które trwają od mniej więcej stu, stu kilkudziesięciu lat. W związku z tym trudno o nich mówić, że to są trendy, które pojawiły się teraz, trudno o nie winić transformacji, a tym bardziej trudno o nie winić jakieś poszczególne rządy. Tak? Że nikt tutaj szczególnie winny nie jest. Jeżeli wina jest, to ta wina dotyczy raczej zaniedbań niż jakiejś aktywnej polityki. I te trzy trendy to jest długookresowy trend spadającej dzietności, który wiąże się bardzo mocno z procesami modernizacji społecznej, które, jak mówiłem, po prostu zachodzą i no, jakby trochę poza naszym wpływem. Tak? One działają bardzo podobnie jak na Zachodzie, czy jak w europejskim centrum, tylko z pewnym kilkunasto-, kilkudziesięcioletnim opóźnieniem. Po drugie, rośnie długość życia, a po trzecie, od bardzo dawna Polska jest krajem migracyjnym. Prawdopodobnie potencjał migracyjny Polski się wyczerpuje, a, no ale to się dzieje z powodu tych, zwłaszcza z powodu tego pierwszego procesu, że po prostu maleje liczba dzieci w Polsce, a z drugiej strony Polska nie stała się do tej pory, co może wkrótce stać się problemem, krajem imigracji. Ta imigracja potencjalnie mogłaby substytuować ubywające polskie zasoby siły roboczej, ale tak nie jest i nie wygląda na to, żeby tak się stało w najbliższym czasie. A to jest, proszę Państwa, statystyka od cały dwudziesty wiek i dziesięć pierwszych lat dwudziestego pierwszego wieku tego, jak wygląda liczba urodzeń w Polsce. Niebieska linia to jest liczba urodzeń, a, um, linia zielona to jest um, średnia z dziesięciu okresów, a linia czarna pokazuje mniej więcej trend. Jak Państwo widzicie, ten trend, nawet jeżeli, znaczy tutaj oczywiście trzeba pamiętać, że w międzyczasie zmieniły się granice i, i druga wojna światowa dosyć radykalnie zmieniła populację, ale jak widzicie Państwo, ten trend się dosyć stabilnie utrzymuje od około stu lat, czy od ponad stu lat. To nie jest tak, że transformacja systemowa coś zmieniła. Mamy e, długookresowy trend spadkowy w dzietności, w skłonności kobiet czy rodzin do posiadania dzieci, na które się nakładają fale wyżów i niżów, które są w dużym stopniu generowane przez wojny, przez dwie kolejne wojny, które w dodatku się nałożyły, jeżeli chodzi o pokoleniowość, pierwszą i drugą wojnę światową. I po tych wojnach następują duże wyże, które są takimi wyżami odbudowania, czy też przesuniętej dzietności po wojnie. Dla porównania to jest sytuacja Francji. A jak Państwo widzicie, sytuacja we Francji jest dużo stabilniejsza, znaczy wahania są dużo mniejsze, no jeżeli występują to przy okazji wojen, te dwa duże. A po drugiej wojnie światowej w Polsce dzietność spadła mniej więcej z ośmiuset tysięcy w latach pięćdziesiątych do mniej więcej czterystu tysięcy teraz. We Francji spadła z ośmiuset pięćdziesięciu do ośmiuset tysięcy, więc tam jest bardzo stabilna sytuacja. W Wielkiej Brytanii jest trend spadkowy, ale też dużo wolniejszy niż w Polsce. Jeśli z jakimś krajem Polskę da się porównywać, to z Niemcami. Tutaj macie Państwo sytuację Niemiec. W Niemczech nastąpiła <clears throat> też bardzo dynamiczna modernizacja, bardzo dynamiczna modernizacja społeczna po drugiej wojnie światowej. Być może da się ją trochę przynajmniej porównywać z sytuacją Polski po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Jak widać, to też skutkowało bardzo gwałtownym załamaniem dzietności. A tutaj jest to samo, tylko w przeliczeniu na tysiąc, na tysiąc mieszkańców, czyli liczba urodzeń w przeliczeniu na tysiąc mieszkańców. I jak widać, tutaj też mamy do czynienia z bardzo dynamicznym trendem spadkowym. Warto zwrócić uwagę na to, że większość procesów e, takich modernizacyjnych, czyli większość procesów związanych ze spadkiem liczby urodzeń dokonała się w pierwszej połowie dwudziestego wieku, powiedzmy do lat sześćdziesiątych.
A teraz jest, mamy dalsze konsekwencje tego. A tutaj to, na co szczególnie może chciałem zwrócić uwagę, to jest kwestia dzietności w rozłożeniu na kolejność urodzeń. Z tego wykresu wynika mniej więcej tyle i z tego, który za momencik pokażę jako następny, że Polki są relatywnie skłonne rodzić pierwsze dziecko, a coraz bardziej wraz z upływem czasu tracą ochotę na rodzenie drugiego, a zwłaszcza kolejnych dzieci. A to będzie może jeszcze bardziej widać na następnym wykresie. Zielona linia pokazuje ogółem liczbę urodzonych dzieci w Polsce pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym a dwa tysiące dziesiątym. Niebieska linia pokazuje, która jest na samym dole, pokazuje liczbę urodzeń pierwszego dziecka. Czerwona linia pokazuje liczbę urodzeń drugich i następnych. Jak widać, polskie niże i wyże demograficzne są bardzo silnie skorelowane z tym, jak bardzo Polki są skłonne rodzić drugie i następne dzieci. A fioletowa linia pokazuje liczbę kobiet w wieku dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu lat. To jest mniej więcej ten wiek, kiedy kobiety decydują się na drugie dziecko, jeśli się na nie decydują. Jak widać, tutaj dochodzi do bardzo silnego rozkorelowania liczby kobiet w tym wieku i liczby urodzin. A może w związku z tym e, podstawowe wnioski są takie, że wciąż znaczny odsetek Polek decyduje się na dziecko, jednak od kilku dekad gwałtownie maleje skłonność do posiadania więcej niż jednego dziecka. Polki zwykle posiadają tylko jedno dziecko. W dużym stopniu to determinuje obecną sytuację demograficzną. W okresach wyżów, jak powiedziałem, liczba dzieci rodzonych jako drugie i kolejne istotnie przewyższała liczbę pierwszych dzieci, a teraz te linie się przecięły i jest odwrotnie. A jeżeli byśmy się zapytali o przyczyny, to tych przyczyn takiej sytuacji można wskazać dużo. One jakby związane są z głębokimi zmianami społecznymi, o których to już nie za bardzo jest czas mówić, ale warto wskazać na to, że po pierwszym dziecku ludzie łatwo dostrzegają, jak wysoki jest koszt dziecka, jak mało chętnie państwo pomaga w tym, żeby ten koszt redukować, jak nie ma pomysłów na to, żeby, żeby w tym pomagać, jak też nie ma pomysłu, jak zorganizować system edukacyjny, tak żeby a rodzice mogli normalnie funkcjonować społecznie i normalnie funkcjonować w życiu zawodowym. A i wreszcie proces rozpadu rodziny w Polsce, który jest całkiem zaawansowany, znów niezależnie od tego, jak o tym chcemy myśleć, powoduje, że kobiety nie będą skłonne decydować się na kolejne dzieci, jeśli nie będą miały w miarę stabilnej sytuacji zawodowej, a ta jest całkiem niestabilna. W związku z tym, jak mi się wydaje, i to jest podstawowy wniosek z mojego wystąpienia, a to kwestia kolejnych dzieci, to, to kwestii kolejnych dzieci powinna być przede wszystkim poświęcona polityka rodzinna, jeśli ma przynieść jakikolwiek sukces. Dziękuję. No to jest trudniej policzyć.
To może trzymajmy reżim, wrócimy do serii pytań.